Szczęść Boże. Nie potrafię tak do końca mówić do automatu, lecz większość lekcji religii była z dziećmi w dialogu, przez ich pytania, przez różne uwagi, przez śmiechy, także nie potrafię do was tak, dzieci, mówić. Mam nadzieję, że nie będzie to zbyt dużo takich spotkań. E, oczywiście o was nie zapamiętałem, nie, obra- nie zapomniałem, <laughs> nie obraziłem się na nikogo. E, a to, że pisałem na stronie parafii, a nie tutaj, no więcej osób jest tam i musiałem tam naprzód się jakoś pokazać, ale cały czas myślę o, o tej grupie. Jest to grupa, z którą najbar- najlepiej mi się współpracuje, myślę, w całej parafii jak na razie. Także absolutnie mam was często w sercu, myślę o was. <clears throat> Także tutaj nie ma co doszukiwać się żadnych ten, że nie odpo- na ty, ty, tydzień temu nie powiedziałem coś, czy nie napisałem. Dobrze. Jeśli chodzi o samą datę komunii, nie wiemy, co się stanie. Także na razie nie będę zmieniał, nie będę planował ani na maj później, ani na czerwiec, ani na sierpień. Zobaczymy, co będzie po świętach. Czy, tak jak niektórzy mówią, dopiero zacznie się poważna epidemia, czy już zacznie się cofać, tak jak w Chinach. Ponoć dzisiaj nie było już nowego przypadku zachorowań w Chinach. Zobaczymy, czy to jest prawda, czy to się utrzyma, jaka będzie sytuacja u nas, jaka będzie sytuacja na świecie. <clears throat> Także wtedy dopiero podejmiemy decyzję, czy komunia będzie w maju, będzie w czerwcu, czy przeniesiemy ją na koniec sierpnia, czy wrzesień. Nawet jak na przyszły rok, no, myślę, że to nie będzie wielka <clears throat> ten, bo czasy mamy nadzwyczajne. Ja zachęcam przede wszystkim, żeby wykorzystać ten czas, żeby wykorzystać, żeby szukać Pana Boga w tym, żeby z ufnością przychodzić do Niego. E, oczywiście jest to choroba, trzeba zachować pewne środki ostrożności, ale też nie dajmy się strachowi, nie dajmy się panice, nie dajmy się e, wprowadzić w taki kanał ten samo ograniczenia we wszystkim. I tutaj to, co mówiłem też w kościele, bardzo zapraszam, bardzo proszę, byśmy nie szli za podpowiedziami diabła, który chce dzielić. Diabolos po grecku to znaczy ten, co dzieli.
Będzie chciał podzielić teraz i Kościół, i każdą grupę, będzie chciał oskarżać. On jest nazwany oskarżycielem. Od samego początku oskarżał Boga, oskarżał innych ludzi, więc tym, co nie chodzą, nie wychodzą z domu, oskarża innych, oskarża tych, co chodzą do kościoła, czy chodzą <clears throat> do szkoły, do pracy. Oskarża, że roznoszą wirus, tych, co chodzą normalnie, czy z pewnymi ograniczeniami, oskarża tych, co nie chodzą. Także bardzo zachęcam przede wszystkim do tego, żeby nie dać się diabłu, żeby nie dać się podzielić, żeby nie dać się też ogłupić <clears throat> przez to, żeby nie pozwolić, żeby to nam zabrało też radość życia. Jest choroba, nie, nie pierwsza epidemia, nie ostatnia prawdopodobnie. <clears throat> Przeszliśmy inne, gdzie jedna trzecia ludzkości Europy wymarła. I społeczeństwo, i narody, i Kościół, to wszystko przeszedł. Więc oczywiście to nie chodzi o to, że my też mamy spokojnie patrzeć, że tam ludzie umierają naokoło i nic sobie z tego nie robić, ale też mieć takie spojrzenie trochę szersze. Wy dzieci może myślicie, że to jest już koniec świata. <clears throat> Ja już przeżyłem kilka czy kilkanaście różnych chorób, mniej czy bardziej groźnych, czy mniej czy bardziej obecnych w świadomości ludzkiej. Była choroba wściekłej krowy, była ptasia grypa, był wirus SARS, <clears throat> czy jak go tam zwali. Także spokojnie, z ufnością idziemy dalej, robimy co możemy, żeby nie, nie dawać tego dalej. Bardzo zachęcam do modlitwy w rodzinie, do modlitwy też samemu, modlitwy za tych, co, co są chorzy, co są w kwarantannie, co nie mogą wychodzić z różnych powodów, ale też do pytania się: Panie Boże, gdzie jesteś w tym wszystkim obecny? Także oczywiście też, jak macie czas, zachęcam, żeby słuchać różnych rekolekcji. Dzisiaj umarł te w nocy, czy wczoraj ksiądz Piotr Pawlukiewicz, wspaniałe niektóre ma te, czy ksiądz Adam Szustak ma całą serię, taki elementarz to się nazywa, tam o komunii też jest bardzo dużo.
Dobrze, to tak trochę wstępem tego. Też <clears throat> są święci, którzy poświęcali swoje życie, szli zajmować się chorymi, chociaż wiedzieli, że prawdopodobnie umrą albo zostaną też. Na przykład był taki święty Damian, który był na wyspie Trędowatych. W końcu też umarł na trąd. Może pamiętacie, to taka choroba, gdzie kawałki ciała odpadają. Bardzo <clears throat> zaraźliwa. Ale na przykład święty Franciszek objął takiego chorego na trąd, chociaż sam miał jakiś pewny strach, obawy, obrzuce, odrzucenie, ale poszedł do niego i właśnie w nim zobaczył Chrystusa, w tym cierpiącym, w tym samotnym. Też <clears throat> był na przykład Pier Giorgio Frassati, taki młodzieniec bardzo fajny. Oczywiście go lubi, lubię też dlatego, że pali fajkę, że, że jak trzeba było, to się też mógł po, pobić, też w obronie Ewangelii czy Kościoła. <clears throat> Nawet jeździł jako wolontariusz, jako obstawa jednego księdza do dzielnic bardzo wrogich Kościołowi i tam też pokazywał, co potrafi. Także <clears throat> bardzo zachęcam, żeby patrzeć inaczej, żeby wspierać modlitwą tych, co posługują, wolontariuszy, służbę medyczną, żeby, żeby do nich też szła nasze, nasza modlitwa, nasze wsparcie. Też dobrze wspomnieć, szczególnie kiedy się szykujecie do komunii, o takiej grupie męczenników, tak zwanych męczenników Eucharystii. To znaczy był zakaz spotykania się, a oni poszli na mszę. I później po, przed domem stała policja i ich wszystkich wyłapała i się ich pytają, no ale dlaczego poszliście do kościoła, czy tutaj na to spotkanie? Przecież wam zakazaliśmy. Oni mówią tak, ale bez Pana nie możemy, bez Jego chleba, Jego słowa, bez, bez tego kontaktu z Panem, tak wprost. Oczywiście to nie chodzi o to, że ja chcę wymagać od kogoś, zmuszać, żeby to był jakiś moralny nakaz, że, że macie chodzić albo nie chodzić. To absolutnie nie o to chodzi, tylko żebyśmy mogli spojrzeć trochę szerzej, trochę z wiarą na nas, na sytuację, na to, co się dzieje. Oczywiście jak ktoś jest chory, jak uważa, że powinien, żeby też chronić innych, że może jakoś to przenieść, to oczywiście też może być to aktem miłości i wiary, żeby nie przyjść do kościoła, żeby przyjąć komunię duchową, żeby, żeby pragnąć, żeby przeczytać czytania też z mszy, porozmawiać o nich. Żeby niedziela nie była przez to, że nie idziemy do kościoła czy sobota, to żeby nie były to tylko dni zwiększonego oglądania telewizji, <clears throat> ale żebyśmy mogli coś zrobić, żeby do Pana Boga przyjść, ale też w rodzinie, żeby to był dzień, gdzie szukamy siebie w tym kościele domowym, na ile to jest tylko możliwe. Także zachęcam bardzo, żeby to przemyśleć, przemodlić, zobaczyć właśnie, co dobrego możemy z tego, też zastanowić się trochę, co ten wirus nam daje, co, czego nas pozbawia. To znaczy, dzisiejszy świat trochę głupio koncentruje się prawie tylko na pieniądzach. Jak się pyta o wartość człowieka, to jest tylko ile zarabiasz, czy w jakiej pracy jesteś. Natomiast ten wirus może nam pomóc zobaczyć, że bez tego możemy żyć, że to nie jest najważniejsze. Może nam zobaczy, pomóc zobaczyć jakieś kontakty, które moglibyśmy odbudować, nasze z Panem Bogiem w rodzinie, z dalszą rodziną, żeby przeczytać książkę, której się od lat pragnęło, czy obejrzeć jakiś dobry film, ale też właśnie, żeby wziąć telefon, podzwonić po rodzinie, po znajomych, spytać się, powiedzieć, że jesteśmy ze sobą w tym czasie. Byśmy mogli zobaczyć też, jak mówił papież Franciszek, jak piękne są te rzeczy na co dzień, których teraz nie mamy. Wspólne przebywanie, wspólną zabawę, jakieś patrzenie z ufnością w przyszłość. Także te wszystkie rzeczy, które mamy na co dzień, które otrzymaliśmy też, którymi możemy się dzielić, ale które jakoś uważamy za tak oczywiste. Jak mówił Mickiewicz, kochane zdrowie, kto się nie dowie, dopóki cię nie straci. Kochanowski. Kochanowski, przepraszam, oczywiście. Mickiewicz też mówił to później, ale ten.
Także <clears throat> tutaj dobrze zobaczyć właśnie przez to, co straciliśmy w ostatnim czasie, co tak naprawdę, jakie wielkie dobra mamy na co dzień i patrzeć już z ufnością w przyszłość, kiedy możemy, <clears throat> kiedy będziemy mogli na nowo wszystkie te, te formy przebywania razem, te wspólne radości, te proste, ale tak piękne też radości, które wypełniają nasze życie. Także z ufnością byśmy mogli na to czekać, ale też w pewnym duchu pokuty, łącząc się z braćmi, którzy we Włoszech, w Chinach, w Iranie czy w innych krajach umierają, chorują, którzy są odseparowani od całego świata, żebyśmy widzieli, że cały świat, całe społeczeństwo przechodzi teraz przez trudny okres i żebyśmy mogli ofiarować wszystkie nasze braki, wszystko to, czego, co chcielibyśmy zrobić, a co nie możemy, właśnie za nich, za tych, którzy już nie mogą, czy nie będą nigdy mogli, za te miejsca, gdzie się żyje w panice, gdzie nie mają dostępu nawet przez telewizję do mszy, czy, czy gdzie kościoły są całkowicie zamknięte. Bo tutaj jest kościół otwarty. Msza, jak tylko nam nie zabronią, to będzie codziennie. Zawsze jest możliwość przyjścia też w pojedynkę, czy z ro- całą rodziną, czy przyjąć komunię, czy porozmawiać, wyspowiadać się. Też nie mam innych zajęć teraz w tym czasie za bardzo, ani na uniwersytecie, ani innych spotkań, także jak ktoś chce, jestem do dyspozycji prawie codziennie, znaczy codziennie tutaj na parafii, ale też wieczorami. Codziennie mogę podjechać, czy z tą już zastygłą kolendą trochę, czy po prostu porozmawiać, czy jak chcecie przyjść i się wyżalić, wykrzyczeć, wypłakać, to zapraszam. I dzieci, i rodziców oczywiście. Czy całymi rodzinami możecie przychodzić pojedynczo, by każda rodzina miała chwilę z Panem Bogiem. Oczywiście modlitwa w domu jest przepiękna, bardzo ważna. Oczywiście komunia duchowa, jeśli tylko ktoś normalnie może przyjmować komunię, jest też <clears throat> na takie czasy szczególnie bardzo potrzebna, bardzo dobra, dobrą formą wyrażenia naszej chęci spotykania się z Panem Bogiem.
Tak. E, nacinam się co chwilę, bo się nie, nikt się nie śmieje ze mnie, nie, nie robicie innych rzeczy, więc gubię jakoś wątek. Nie potrafię naprawdę tak mówić do telefonu czy do samego siebie. Jeśli chodzi o program, to dobrze, żeby przeczytać z Pisma Świętego wszystko to, co mówi o Starym Testamencie, czego jeszcze nie robiliśmy. Na przykład w tej Biblii według Długosza, którą tam kiedyś też proponowałem, którzy widziałem, że niektórzy ją mają, to tam nie było trochę o Jeremiaszu, o odbudowie i upadku Jerozolimy. Było trochę o, o Eliaszu, ale nie było o Izajaszu na przykład, czy Ozeasz, też bardzo ważni prorocy. O wygnaniu w Babilonii, no to trochę mówiliśmy o tym Danielu, czy o tych trzech młodzieńcach. Ale <clears throat> także to spróbujcie uzupełnić. Też bardzo zachęcam, żeby poszukać, jakie zwierzęta uczestniczyły w historii zbawienia. To znaczy, jakie, jakie zwierzęta są na przykład obecne w życiu Pana Jezusa. Teraz z pamięci, no to mogę tak z dziesięć sobie przypomnieć, czy o których Pan Jezus mówi, czy, czy, czy które jakoś się tam pokazują. Ten. Także spróbujcie poszukać właśnie, jakie zwierzęta uczestniczyły w historii zbawienia. Jeśli byście mogli, chcieli, to zapraszam, żeby też w Starym Testamencie, czy też ze świętym Pawłem, jest też inne zwierzę, bardzo ciekawe, <clears throat> co najmniej jedno, później też z innymi osobami w Piśmie Świętym. Także spróbujcie poszukać, jakie zwierzęta uczestniczyły w historii zbawienia, jak pomogły, czy jak, jakim znakiem były, jakim odniesieniem. To, to jest jedno też zadanie, może być na jeden dzień, na jedną sobotę, na dwie soboty, na, na kilka. Także to jak chcecie, to może być nawet do, do komunii, albo też nawet po komunii, żeby trzymać się, szukać, przebywać z Panem Bogiem w Piśmie Świętym.
Też widziałem, <clears throat> jak, że siostry w Matki Teresy zrobiły taki zeszycik cały po islandzku, gdzie były różne modlitwy, formułka spowiedzi, którą też dobrze się nauczyć. Jak mówiłem wam, ja nie jest dla mnie aż tak ważne, że się zna formułkę, ale jak się jedzie później do Polski, czy idzie do innego księdza, no to warto wtedy tą formułkę jednak znać, żeby ksiądz nie wyrzucił z konfesjonału albo żeby się nie czuć po prostu zdenerwowany niepotrzebnie. Ale jednym, <clears throat> jedną z rzeczy, które siostry robiły tam na, w tej książeczce, którą dawały, no to jest taka gra planszowa, czy takie, można to jako grę planszową, można to jako zadania, po prostu tak podzielić dni, no najlepiej od początku postu, czyli wrócić te dwadzieścia dni trochę do tyłu, czy nawet więcej. Ale <clears throat> jak nie, no to po prostu te, które zostały, czy zrobić takie po świętach w czasie wielkanocnym, żeby przygotować sobie takie właśnie to, coś te siostry zrobiły, to wygląda mniej więcej tak. Tutaj jest czterdzieści dni, są zaznaczone niedziele, jest zaznaczony święty tydzień, co się dzieje każdego dnia w tym tygodniu. O, tutaj jest góra, <clears throat> tutaj jest na dole, że jak się zaczyna, tutaj są te niedziele i też zachęcam, żeby zobaczyć na przykład, jakie były czytania w pierwszą niedzielę, z kim tam przebywaliśmy w Ewangelii. Może to był Jan Chrzciciel, może to był Eliasz, może to był Piotr, Jakub, może pamiętacie z mszy dla dzieci też było trochę. Na ostatniej niedzieli <clears throat> była Samarytanka, teraz w tą niedzielę będzie ślepiec, którego Pan Jezus uzdrowił. Także można na przykład napisać w każdą niedzielę, z kim przebywaliśmy, kto nam pomagał w tej drodze do Pana Jezusa, czyje doświadczenie też mogło stać się naszym doświadczeniem. Także na przykład, żeby zaznaczać na każdą niedzielę. Jak ktoś chce codziennie, jeszcze lepiej oczywiście, ale może to też być jako pokonywanie czegoś. Nie tak jak kalendarz bożonarodzeniowy, że się y, tam czekoladki codziennie, ale na przykład modlitwa codziennie za kogoś, czy jakaś jałmużna, czy jakieś wyrzeczenie, jakiś post, <clears throat> właśnie żeby przejść przez ten, przez te dni do końca, jako zabawę albo dla was dzieci oddzielnie, każdy z was sobie narysuje takie, czy narysujcie z rodzicami, albo też jako rodzinne te, <clears throat> niektóre zadania cała rodzina może robić, na przykład pięć minut modlitwy wspólnej, czy coś takiego. Także bardzo zapraszam, zachęcam, by wykorzystać ten czas plastycznie, żeby coś zrobić. Palemki można zrobić z papieru. Jak teraz macie dużo czasu, na przykład zamykają niektóre szkoły, czy nie chodzicie do szkoły w ogóle. To nie też takie bożonarodzeniowe, superkolorowe ten, to nie o to chodzi, żeby to się wszystko świeciło, błyszczało, ale nawet w Wielkim Poście, nawet w tym czas, czasie ograniczeń, <clears throat> czasie braków, no to możemy też właśnie używać kolory, używać, żeby pokazać radość, że Pan Jezus przychodzi, tak jak przyszedł do Jerozolimy, to też radość z tego, że przychodzi do nas, że przychodzi, że się z nami chce dzielić, że chce z nami przebywać, współpracować, że chce sam siebie nam dawać. Myślę, że na tyle. Także wszyscy święci, którzy oddaliście wasze życie, żeby ratować innych, żeby być z nimi, żeby się opiekować innymi. Święty Damianu, Damianie, módl się za nami. Błogosławiony Pier Giorgio Frassati, módl się za nami. Święty Karolu Borole, Boromeuszu, który nie, nie umarłeś, ale też ryzykowałeś jako biskup twoje życie, będąc z osobami narażonymi. Także módlcie się za nas, abyśmy mogli przetrwać ten trudny czas, ten czas nadzwyczajny, czas, który wymaga od nas wielu rzeczy. Módlcie się, abyśmy z ufnością mogli patrzeć w przyszłość, abyśmy we wszystkich trudnościach, ograniczeniach i brakach odnosili się do Pana Boga. Nie wiem, czy będziemy się spotykać tak, bo jak mówiłem już, nie, ciężko to jest dla mnie, nie potrafię w ten sposób tak mówić, ale jak trzeba, zobaczymy. <clears throat> Jakby były jakieś pytania, komentarze, piszcie do mnie wprost. Naprawdę się nie obrażam, naprawdę nie będę miał tego za złe. Ważne, żeby nie tworzyć takiej klimatu podejrzenia czy poczucia odrzucenia, niezrozumienia. Jak tylko mogę, jestem do waszej dyspozycji tu w kościele, czy jakbyście chcieli w domu, <clears throat> czy przez telefon. Także wykorzystajcie to, oczywiście, jeśli chcecie. Pan z wami. Niech was błogosławi, uświęca, umacnia. Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Do spotkania albo tutaj, albo w realu, albo może jakieś konferencje będziemy mieć. A jak nie, no to w niebie. No, jak się tam nie spotkamy, no to wszystko inne na nic. Także na razie, do spotkania. Gdzie i kiedy, zobaczymy.